Test spalania starego Golfa. Tankujemy do pełna. Oczywiście dieselek.
A few moments later.
Więcej nie da rady. Kawka i hot dog jest. Pełen zbiornik paliwa jest. Licznik wyzerowany. 400 km drogi nas czeka. Zobaczymy, jakie będzie spalanie. Na razie już 350 km przejechane. Zostało ostatnie 50 km. Na razie średnie spalanie pokazuje 5,4. Dojedziemy do Leszna, na stację, potankuję do pełna i zobaczymy, jakie jest realne spalanie. Dokładnie wyszło 389,4 km od ostatniego tankowania. Według komputera pokazuje 5,4. Tyle mniej więcej spaliło. Zaraz zobaczymy, ile dokładnie. Zaraz zatankujemy. No właśnie odbiło. 19 litrów. Już więcej nie idzie. 19,83 litra. Weszło dokładnie 19,83 litra. Przejechałem 389 km, czyli wychodzi spalanie 5 litrów przecinek 09, czyli jeszcze mniejsze niż pokazuje tutaj komputer średnie spalanie.